Niemożliwe. Dziadku! O nie, Lu- Luna, stój!
Sharon, proszę cię. Sharon, musimy uciekać, nie ma czasu.
Nie, jeszcze z tym nie skończyłam.
Sharon, jeśli nie wyjdziemy, to będzie za późno. Ocknij się, musimy uciekać.
Puszczaj mnie! Nie rozumiesz? Nie mogę wyjść! Skrzynka. Nie mogę stąd wyjść, dopóki ona nie zniknie.
Luna.
Nie obawiaj się, Luna. Pożar już ci nie zagrozi.
Dziadku! Luna! Okej? Ambar, musimy znaleźć dziadka. Chodźmy. Nic ci nie jest?
Co jest?
Co się tu dzieje?
Nie mogę państwa wpuścić, bardzo przepraszam.
O co tu chodzi? Pożar?
Jak ten dym?
Ale jak to?
Co to?
Dlaczego?
Proszę nas
Nie mogę pana tam wpuścić.
Ale proszę!
Jak to?
W domu wybuchł pożar.
Jaki pożar?
Alfred!
Nic z tego nie
Coś się pali,
Czyli jest pan
rozumiem.
więc na razie nie mogą tam państwo wejść.
cały i zdrowy,
Bardzo mi
Maggie,
tylko jak to
przykro,
co jest?
Maggie,
możliwe?
ale...
wytłumacz, co się stało.
Nie został pan u siebie?
Chwila.
Byliśmy w sądzie, Maggie.
Co się stało? Co się pali?
Dlaczego?
Byliśmy z Rayem w domu i nagle pojawił się dym, a myśleliśmy, że Alfredo
Rozumiem.
Nie, my byliśmy...
został u siebie. Ray pobiegł go ratować.
Tak? I kto tam jest? Kto został
Mów szybko!
Jeszcze Luna i Ambar.
Co?
Nie, nie, jak to Luna? Też?
Przepraszam, nie może pan przejść.
Nie, nie, nie! To niemożliwe!
Nie, nie, stój, Alfredo!
Czekaj, ale spokojnie. Powolutku.
Wszystko będzie dobrze, tylko oddychaj.
Powoli.
Bo zrobisz sobie krzywdę, oddychaj.
Dziadku!
Spokojnie, na pewno przyjdą nas szukać.
Skąd wiesz?
Wszystkie odpowiedzi masz w swoim sercu.
Ale jakie odpowiedzi? Nie rozumiem.
Uważaj na dym i ogień. Uciekaj stąd.